Cześć, z tej strony Damian, zaczynamy dzień piąty. Dzisiaj mamy szalony plan wejść aż na cztery szczyty Korony Polski. Oczywiście ta seria opowiada o tym, jak się tam jedzie. Do najbliższego szczytu, do Chełmca, mamy piętnaście minut, więc show must go on! Boguszów Gorce. Jesteśmy w północnej części miejscowości. Tutaj jest parking, gdzie, gdzie można ruszyć na Chełmiec. No i co? I ta część oczywiście tego przedsięwzięcia to w filmie właśnie z górskiego wejścia, a plan vloga kontynuujemy już za chwileczkę. Tak wygląda właśnie w skrócie wejście na Chełmiec, a całość będziecie mieli w odcinku oczywiście z gór. Yy, no i co, ruszamy dalej. Teraz przed nami góry miały być?
Kamienne.
Kamienne. Jedziemy w góry kamienne. Po zejściu z Chełmca ruszamy z Boguszów Gorce przez miejscowość Rybnica Leśna w kierunku kolejnego pasma górskiego, czyli Gór Kamiennych. I tutaj będziemy wchodzić na najwyższy ich szczyt, czyli Waligórę. Przejazd bardzo szybki między tymi dwoma górami, więc tak naprawdę nie ma tu za wiele do pokazania. Są to pasma leżące bardzo blisko siebie. Zasłaniamy dobytek, guziczek i z energią. Jesteśmy pod schroniskiem Andrzejówka i startujemy na szlak. E, oczywiście tą część macie w filmie z gór, no. <laughs> Więc tu możecie kliknąć, a my kontynuujemy za chwilę dalszą podróż.
I już wróciliśmy z Waligóry. Kontynuujemy naszą fantastyczną podróż. Przed nami Góry Sowie i Wielka Sowa. Więc tak nam to idzie dzisiaj żwawo. Ale muszę napiąć druta z tyłu, bo coś mi firanka opada. <laughs> Ruszamy spod schroniska Andrzejówka w kierunku Gór Sowich i kierujemy się tutaj tak, jak nawigacja nas poprowadziła, czyli zazwyczaj najkrótszą drogą, tak map, mapy Google prowadzą, co było w tym przypadku bardzo fajne, bo zgubiliśmy się naprawdę na przepięknych drogach, takich typowo górskich jak na warunki tych gór, więc podobało nam się naprawdę bardzo, jechało się tam świetnie, piękne widoki, bardzo mało samochodów, można się zatrzymać, zrobić jakieś zdjęcie, więc, więc bardzo przyjemnie. I tymi drogami docieramy do przełęczy Sokolej. Przepiękny przejazd przez jakieś tutaj wzniesienia. Tam do góry duża, wielka sowa. Wielka sowa do góry. <laughs> Przez chwilę myślałem, że tam wjadę wyżej, ale trochę mnie wryło, jak to zobaczyłem, więc... Jesteśmy, jesteśmy w takim sezonie, momencie, gdzie nie ma tu opłat, więc zostawiamy tutaj wóz, ale jeszcze coś sobie zjem wcześniej, bo już trochę jeździmy, zgłodniałem. Zapytacie pewnie, czemu stawiam takiego drąga tutaj, po prostu siłownik mi padł i sobie tutaj, wo... o. No co w naszej kuchni słychać? No, słychać kosiarkę spalinową. Paru rzeczy, rzeczy w życiu nienawidzę. Są to korki, kosiarki na żyłkę spalinowe. I czego jeszcze nie lubiłem? Denerwują mnie jeszcze komary i to tak bardzo. Dzisiaj próbuję tutaj nagrać to w lesie, żeby było miło i przyjemnie, ale komary nie dają mi żyć. Wjeżdżamy. Będzie gotowane.
Ach. Ostatnio w Grecji kupiliśmy kartusze, kosztowały dosłownie parę złotych. Wielki, półlitrowy i nie kończy się. Nie wiem, co się dzieje, ale on się nie kończy. Po drodze były piękne miejsca, można było oczywiście stanąć i spróbować coś zjeść w tamtych okolicach, ale no nie było miejsca za bardzo tak. Co ja chcę zjeść? A jakie? A mogę ten twój zjeść, tak? To?
No.
To?
No wie.
Jak słychać tą kosiarkę przeklętą cały czas, to przepraszam. Wiecie, czemu bus z otwartą klapą jest lepszy? Bo w taki słoneczny dzień, gdy założycie sobie jeszcze dodatkowo takie na drzwi firanki, nie wiem, no po prostu, no to macie cień po prostu, da się tutaj zjeść na spokojnie. Ten skrawek, ten skrawek, który tutaj cienia powstaje, jest zupełnie wystarczający. Uuu, idziemy na Wielką Sowę, ale to oczywiście w odcinku z gór. Tu gdzieś się klika, więc mały skrócik i za chwilę jedziemy dalej busem. Zeszliśmy z Wielkiej Sowy, góry, góry Sowie za nami, teraz przed nami góry Stołowe. Właśnie obieram kierunek e, Wielki Szczeliniec. No i co? czterdzieści osiem minut, moi drodzy. Więc chwilę będzie nam to zajmie. Ciekawe, czy my tam dzisiaj jeszcze wejdziemy. No i co? Dojechaliśmy, jesteśmy, gdzie my jesteśmy? Co to jest?
Pod Szczelińcem Wielkim.
Pod Szczelińcem Wielkim to się nazywa?
Nie, ale jesteśmy pod Szczelińcem.
Jesteśmy pod Szczelińcem Wielkim. Na mapie to widać, gdzie to jest dokładnie. Już mi się nazwy dzielą, mylą, moi drodzy, to jest już... Który to jest dzisiaj szczyt?
Czwarty.
Czwarty? Dzisiaj jest czwarty szczyt, na który wchodzimy, więc trochę mi się mogą mylić już nazwy. Zatem kolejny film z gór, z wejścia macie tutaj.
No i tak wyglądało wejście na Szczeliniec. No i co, pędzimy na jakiś kemping. No i dzień pełen wrażeń, powoli kończymy. Trafiliśmy na kemping, oczywiście wyszukując go chwilę przed. Kemping agroturystyka Dolina Pięciu Stawów. Czy to nie brzmi cudownie? <laughs> A jesteśmy w miejscowości Duszniki Zdrój. Zachodzi słońce. Bo czas na prysznic. Czas na relaks. Uff, wchodzi słońce. Miejscowa Patiko. Takie boksiki tu są. No i my w jednym z nich. Pusto, póki jeszcze sezonu nie ma. Herbatki.
No wiem.
I dzisiaj na kolację wjeżdża makaron z pesto, herbaty, bajery, pasticcinio. Tu jest też ważny składniczek. Eee. Tak, chyba zakończymy ten odcinek van vloga. Jutro kolejny dzień, szósty naszej podróży. Uch, co tu się dzieje? Fajnie jest. Więc do następnego odcinka. Cześć!